Minecrafta można kochać albo nienawidzić, jednak tak czy inaczej trzeba przyznać, że stał się on fenomenem w branży gier. Lata lecą, a sama gra wciąż jest wspierana, miliony ludzi logują się co miesiąc na serwery, a sama społeczność jest ogromna. Sam do niej nie należę, aczkolwiek miałem mały epizod z tym tytułem. Były to jednak mroczne czasy wczesnej wersji, kiedy nie można było bezpiecznie przespać nocki w łóżeczku, tylko trzeba było czekać do świtu. Po wielu latach wspierania swojego dzieła twórcy w końcu zdecydowali się stworzyć eksperyment. Wzięli do pomocy studio Double Eleven. Microsoft sypnął groszem i tak oto powstał Minecraft Dungeons. Fabuła tej gry jest prosta jak budowa cepa. Na dobrą sprawę można opisać ją w dwóch zdaniach. Złosadnik trafia do wioski, jednak tam mówią: idź sprawdź, czy nie macie gdzieś indziej, po czym znajduje kostkę władzy i chce podbić świat. My natomiast jako bohaterowie tej przygody musimy powstrzymać go przed zrealizowaniem tego jakże oryginalnego planu, na który nikt inny, nigdzie, przenigdzie nie wpadł. Oczywiście można się naśmiewać ze sztampowości historii, jednak trzeba mieć na uwadze, że grupa odbiorców tego tytułu są również małolaci. W swojej prostocie jako tło do najważniejszego elementu tej produkcji, czyli gameplayu, sprawdza się przyzwoicie i to wystarczy. Na początek wybieramy, jak nasza postać ma wyglądać. Ciśniemy samouczek, po czym zaczyna się faktyczna gra. Do ogarnięcia jest 9 poziomów, nie licząc wcześniej wspomnianego tutoriala. Większość z nich prezentuje kompletnie różne środowiska i naprawdę byłem zachwycony tym, jakie miejscówki można zrobić, biorąc elementy ze świata Minecrafta. Mamy okazję połazić po tytułowych lochach, pokręcić się po bagnach, walczyć o przetrwanie w pustynnych terenach i wiele więcej. Wszystko prezentuje się bardzo klimatycznie, a same projekty poziomów są świetnie wykonane, dzięki czemu eksploracja to sama przyjemność. Na każdym z tych etapów czekają na nas skrzynie ze skarbami oraz hordy wrogów dobrze znanych wszystkim graczom Minecrafta. Począwszy od kościotrupów, zombie, creeperów, a kończąc na endermanach, którzy występują tu w formie minibossów. Niektórych sam nawet nie ogarniam, jednak to pewnie dlatego, że nie grałem w późniejsze wersje Minecrafta. Bestiariusz nie jest co prawda jakiś ogromny, jednak każdy z przeciwników charakteryzuje się swoimi zdolnościami, które w połączeniu potrafią konkretnie zaszkodzić. Pająki chociażby mogą unieruchomić naszą postać, a duchy tworzyć obszar zadający obrażenia. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, to od razu można zauważyć, że jest to wariacja na temat Minecrafta oraz hack and slasha. Czuć, że twórcy inspirowali się takimi tytułami jak Diablo, jednak mimo wszystko wciąż jest to eksperyment i pomimo tego, że wiele rzeczy zrobili świetnie, to kilka pomysłów wydaje mi się nietrafionych. W przypadku Minecraft Dungeons nasza postać nie ma klasy. Można powiedzieć, że jest uniwersalna. Albo z dupy. Dysponuje ona jednocześnie bronią białą, dystansową, zbroją oraz trzema artefaktami. Ostatni ze wspomnianych przedmiotów służy jako forma czaru. Niektóre z nich dają nam wzmocnione ataki, jak chociażby ogniste strzały, inne natomiast po zebraniu odpowiedniej ilości dusz potrafią zaatakować potężnym laserem.
Mogą one też przyzywać zwierzęta. Mi udało się tylko zdobyć lamę, która atakuje na dystans, ale wydaje mi się być bardziej skuteczna niż Legolas ze swoim łukiem. Sprzętu do zebrania jest całe mnóstwo, a każdy z nich nadaje nieco inny charakter walce. Wszystkie dostępne bronie mają swój własny zasięg oraz tempo ataku, a zbroje dają nam różnorodne bonusy. Do tego dochodzi jeszcze rozwój postaci. Nasz bohater po ubiciu wystarczającej ilości wrogów łapie kolejny poziom. Nie ma jednak tutaj żadnego drzewka umiejętności. Za każdy poziom dostajemy jeden punkt zaklinania. Zainwestować można je w bronie oraz zbroje, które posiadają swój unikalny zestaw zaklęć do odblokowania. Inwestując w nie zdobywamy różne bonusy. Jednak jeżeli trafimy na lepszą broń lub chcemy po prostu nieco inaczej zbudować nasz ekwipunek, to twórcy dają nam wolną rękę. Po zniszczeniu zaklętego sprzętu wszystkie władowane w niego punkty wracają z powrotem na nasze konto. Dzięki temu, że rozwój postaci nie jest trwały, daje nam to pole do znalezienia odpowiedniego dla siebie buildu. Sama walka natomiast jest intuicyjna, dynamiczna i responsywna, czyli taka, jaka być powinna. Twórcy Minecraft Dungeons nie próbują stworzyć koła na nowo, zatem każdy, kto kiedyś liznął innego hack and slasha, będzie czuł się jak w domu. Co prawda wszelkie systemy nie są może tak złożone jak w innych przedstawicielach tego gatunku, jednak trzeba wziąć pod uwagę, że docelowym odbiorcą nie był zapewne hardkorowy gracz, co zresztą jest odczuwalne w poziomie trudności. Każdy z poziomów oferuje kilka stopni wyzwania. Jednak po dwóch pierwszych etapach wybierałem już ten najwyższy, mimo że moja postać była mocno poniżej wymagań. Mimo wszystko bez problemu dawałem sobie radę. Szkoda jednak, że w tym Diablo podobnym eksperymencie jest kilka nie do końca udanych rzeczy. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to długość gry. Wcześniej wspomniane 9 etapów można spokojnie skończyć w 5 godzin. Istnieją co prawda 2 stopnie NG+, ale mimo wszystko to wciąż powtarzanie tego samego tylko po to, aby zdobyć lepszy sprzęt. Wcześniej wspomniałem o bardzo fajnym projekcie poziomów i właśnie z tym wiąże się następny problem. Pomimo tego, że są one duże i zachęcają do eksploracji, to niestety niezbyt za nią wynagradzają. Na każdym etapie trafiałem na mnóstwo opcjonalnych ścieżek, na końcu których ostatecznie nic nie było. Najwyżej kilku typków do ubicia i złapania doświadczenia. Na dłuższą metę takie zagrywki powodują, że zwiedzanie miejscówek staje się bezsensowne. Wystarczyłoby dać chociażby jakieś proste misje poboczne. Niestety ich również brakuje w tym tytule. Warto też wspomnieć, że obiekty znajdujące się w lokacjach są niezniszczalne. Nieważne, czy to skrzynia, zbroja czy namiot. Niby szczegół, ale come on, mamy 2020! Ostatnią nie do końca udaną rzeczą jest forma handlu. Za walutę służą tutaj diamenty, które znajdujemy w trakcie misji. Po powrocie do obozu można za nie kupić ekwipunek. Szkoda tylko, że twórcy myślą, że handel polega na tym samym co ruletka w kasynie.
Zamiast mieć normalny sklep, jedyną opcją jest losowanko i liczenie na coś dobrego. Zazwyczaj jest to syf, który niszczymy, aby mieć diamenty, żeby znowu losować i tak koło się zamyka. Pomimo tych problemów Minecraft Dungeons to przyzwoita produkcja, przy której dobrze się bawiłem. Jeżeli twórcy będą wspierać ją dalej i z biegiem czasu może poprawią kilka rzeczy, to za rok lub dwa może okazać się jeszcze lepsza. Aktualnie w grze można znaleźć informację, że coś tam nowego powoli się tworzy. Jednak co z tego wyjdzie? Zobaczymy. 4 na 6. Konfucjusz mówi, nie jest bardzo dobrze, ale nie jest też źle.